Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Na początku ogromna prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, no i oczywiście niezwykle ważny dla mnie komentarz. A my lecimy z tematem dzisiejszego odcinka. Tak jak widzicie, jestem nad jeziorem, tak jak widzicie ze spinningiem. Postanowiłem zrobić taki spinningowo-jeziorowy jesienny rekonesans, no bo mamy już jesień, chociaż pogoda może dzisiaj tak za bardzo nie daje tego odczuć, bo jest pięknie słonecznie i ciepło. Niemniej jednak temperatura wody już spadła, więc trzeba próbować. A próbować dzisiaj będę łowić szczupaki i okonie. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Niezależnie jednak od tego, co wyjdzie, i tak ten czas wykorzystamy, bo w tym odcinku chciałbym Wam pokazać i opowiedzieć o moich przynętach na szczupaki, które mi się sprawdzały i które uważam, że warto by było, żebyście mieli w swoich spinningowych pudełkach. Także zapraszam bardzo serdecznie i zaczynamy film. Najpierw zmienimy sobie stanowisko, spróbuję popłynąć, bo ja tutaj już jakiś czas jestem i próbuję łowić na wodzie płytkiej i niestety no, za bardzo nie mam brań, więc przepłyniemy sobie w takie miejsce, gdzie będziemy mogli wycelować sobie naszymi przynętami na wodę trochę głębszą. Widzę, że tutaj jestem teraz na niespełna 3 metrach i faktycznie jakieś łuki już mi zaczyna rysować, więc może jest tak, że te ryby pod wpływem obniżenia się temperatury wody już troszeczkę zaczynają się odsuwać od trzcin. Chociaż nie powinny, to jest chyba jeszcze trochę za szybko, no ale trzeba próbować. No dobra, i zaczynamy. Zawsze, ale to zawsze mam takie wrażenie, że akurat w ten sam dzień, kiedy ja mam wolne i mogę sobie połowić, to szczupaki i okonie też mają wolne i nie biorą. No to przejdźmy do tematu głównego. Pierwszą gumą, którą uważam, że trzeba mieć w pudełku, jest kanibal. Kanibal to w zasadzie przynęta, która u nas stała się pewnego rodzaju klasykiem. No chyba wszyscy dobrze wiemy, którzy już spinningujemy jakiś czas na czy to jeziorach, czy to rzekach, że kanibal po prostu łowi szczupaki. I to jest bez dwóch zdań, moim zdaniem, no guma, którą po prostu musicie mieć. Co prawda są doniesienia od niektórych wędkarzy, że nie na każdej wodzie to działa, no ale wiecie jak to jest. No każda woda ma swoją specyfikę, może nie ten kolor, no może akurat tam kanibal nie zadziała, ale na większości wód, tak jak słyszę i tak jak no z tego co ja używam, to ta guma po prostu się sprawdza, więc numer 1, miejcie ją zawsze w pudełku. Oczywiście kanibal występuje w różnych rozmiarach. Ja nie wiem, czy ja teraz tutaj to odkopię. O, zobaczcie. Są też troszeczkę większe rozmiary. Mam tutaj akurat jeden taki. A jak już jesteśmy przy kanibalach, Czyli gumie Savage Geara, no to też nie mógłbym nie wspomnieć o herring shadzie. Herring shad to też jest oczywiście przynęta, która musi się znaleźć w waszym pudełku. Poza tym, że ona łowi szczupaki, to ona również potrafi łowić inne ryby, takie jak na przykład sandacze, co udało mi się w tym roku dowieść. Możecie sobie wejść na kanał, ileś filmów wstecz jest taki film, gdzie na miniaturze trzymam sandacza, to są właśnie sandacze połowione na tą gumę. Także to też, moi drodzy, uważam, że w pudełku znaleźć się powinno. Tutaj też oczywiście mamy różne rozmiary. O, mam też herring shada trochę większego. No ja nie używam nie wiadomo jak wielkich tych gum, ale taki rozmiar już też jest całkiem zacny. Jeżeli chodzi właśnie i o kanibale, i o herring shada, to tutaj zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to będzie tam dobrze widać, ale ta guma pracuje po prostu wyśmienicie. Ja bardzo lubię takie gumy, które nie wymagają ode mnie zbyt dużego wysiłku, jeżeli chodzi o prowadzenie. Znaczy lubię czasami oczywiście pokombinować. O, tutaj mamy heringa. Ale lubię też, jak guma pracuje tak, że jak mi się nie chce za bardzo pracować kijem, to ona będzie działać. I to są właśnie takie gumy. To jest między innymi kryterium, którym się kieruję przy wyborze właśnie gum. To musi być taki silikon. No z reguły to już po prostu nad wodą trzeba sprawdzić. Tak w sklepie nie zawsze się da to oszacować. Przy bardzo wolnym prowadzeniu, przy bardzo lekkim obciążeniu tej przynęty, w zasadzie nic nie muszę robić kijem, tylko delikatnie ściągać i tak samo kanibal, jak i herring będzie wyśmienicie pracował. I ja właśnie takie gumy uwielbiam, które tak jak powiedziałem, jak chcę, to się nimi pobawię, a jak nie chcę, nie mam na to ochoty, chcę po prostu sobie je tam pozwijać, to nawet jak zwijam je wolno, czy lekko je obciążę, to ona i tak mi będzie pracować. I co dla mnie ważne, że ta guma też musi pracować właśnie w opadzie, nawet przy lekkim obciążeniu. Nawet jak założę lekką główkę i ta przynęta nie jest jakoś mocno ściągana do dna, to lubię, jak ona jednak będzie pracować. Takie przesztywnione przynęty, dla mnie one nie za bardzo. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej do gum, oczywiście jeszcze zaraz wrócimy. Zmienię sobie oczywiście tylko miejsce i zmienię sobie przynętę. I teraz zmienimy na pewien klasyk, czyli tak zwaną blachę obrotową. O tak, to jest coś, co chyba już coraz mniej spinningistów używa, a to również trzeba mieć w pudełku, moi drodzy. No dobra, i teraz jeżeli chodzi o obrotówki. Obrotówki są przynętami, które bez dwóch zdań muszą znaleźć się w waszych pudełkach spinningowych, choćby ze względu na to, że one zupełnie w odmienny sposób prowokują drapieżnika do brania.
Obrotówka wytwarza bardzo silną falę hydroakustyczną, bardzo mocno działającą na linię boczną szczupaka, więc jeżeli są takie dni, że ten szczupak nie bardzo chce brać na gumy, to wtedy warto właśnie spróbować troszeczkę agresywniej podejść do tematu i użyć obrotówki. Ja mam tutaj kilka takich modeli sprawdzonych już przeze mnie przez lata. To jest DAM FZ, no i oczywiście MEPS, MEPS Aglia, MEPS Black Fury. To są modele, które działają, łowią i kręcą się, bo to jest też ważne, żeby obrotówka pracowała poprawnie. Nie zawsze jest to oczywiste. Ona podczas pracy nie może gasnąć, ona musi się cały czas kręcić. Tu mam taki nawet zapasik, który sobie poczyniłem na jesień. Pozdrawiam serdecznie sklep wędkarski Fatfish, który mi to zamówienie zrealizował. No i poza tym jeszcze mam zawsze ze sobą w pudełku taką klasykę szczupakową od Mepsa. To już jest model, który jest wiele lat na rynku. Mepps Lusox. Paletka taka troszeczkę inna niż przy pozostałych obrotówkach. Według producenta ta obrotówka stworzona została właśnie do połowu szczupaka. Różne rozmiary tej obrotówki, jak sobie kupicie tą obrotówkę właśnie w różnych rozmiarach, do każdej z nich dołączona jest taka jeszcze dodatkowo, nazwijmy to, główka obciążająca o różnej gramaturze. Przy różnych rozmiarach jest różna gramatura, więc jeżeli kupicie cały wachlarz, to macie jeszcze dodatkowo główki o różnym ciężarze, które możecie sobie dopinać do tej obrotówki i dostosowywać <clears throat> ciężar całej przynęty do głębokości waszego łowiska. O wahadłówkach tu nie mówię, bo ja za wahadłówkami, jeżeli chodzi o szczupaki, nie przepadam, więc ich nie mam, więc wam ich nie pokażę. Ale myślę, że też warto by było, żebyście tam kilka tych wahadłóweczek mieli. Nigdy nic nie wiadomo. No ja wam pokażę jeszcze, jak działa ten Lusox. O, zobaczcie. I tutaj mamy główkę, którą sobie możemy w ten sposób odpiąć na takim druciku. Ściągamy sobie tą obrotówkę i możemy sobie tą główkę po prostu zmienić na inny ciężar. Tutaj mam akurat ile? Tu każda jest opisana, 7 gram. Oczywiście obrotówka też sama w sobie coś tam waży. Na to trzeba zwrócić uwagę. Zapinamy całość. O, cyk i gotowe. O, zobaczcie, jak to się pięknie kręci. Nie wiem, na ile tam widać, na ile tam nie widać, ale ona naprawdę, do tego ten czerwony chwościk, co jest takim akcentem, który mówi się, że potrafi zdziałać cuda, jeżeli chodzi o szczupaki.
No i przy obrotówkach jest jeszcze to, że tutaj nie ma filozofii, jeżeli chodzi o prowadzenie. Rzucam, wybieram luz, czekam, aż obrotówka spadnie na dno. O, i zaczynamy ciągnąć. Ona bardzo agresywnie pracuje, aż cała szczytówka tutaj chodzi. Czuję nawet to na wędce, jak to wszystko drży. No dobra, ale przejdźmy sobie do jakichś innych przynęt. Załóżmy sobie na przykład, to sobie odłożymy, bo to jeszcze będę używał. Załóżmy sobie na przykład też klasykę. Mans Predator. No i Mansy to jest kolejna klasyka, która myślę, że mogłaby się znaleźć w waszym pudełku, chociaż to takie jest chyba troszeczkę już oldschoolowe, bo to są przynęty, które już wiele lat są na rynku i wielu wędkarzy, z tego co widzę, już troszeczkę przestaje na nie łowić. Mans Predator, tak on wygląda. Mam jeszcze oczywiście kolor żółty. Tylko że tutaj akurat jeżeli chodzi o tego Mansa Predatora, to jest chyba ósemka i tam jest jeszcze chyba dziesiątka czy jedenastka, ale ona już mi za bardzo nie wyszła, więc takie mniejsze przynęty to taki Predatorek. Predator 3, on jest tutaj opisany. I jeżeli chodzi o Mansa, to też bardzo lubię te Reapery. To się w ogóle petarda kiedyś sprawdzało na Wiśle. Jak na Wiśle jeszcze były szczupaki, to było bardzo dawno temu, chwilę potem wyginęły dinozaury. To wtedy te przynęty się bardzo fajnie sprawdzały. Więc takie mansiki też jak najbardziej możecie sobie poszukać i trochę wrócić. To takie dla mnie jest troszeczkę oldschoolowe, no ale nie zmienia to faktu, że te przynęty cały czas działają. Tu na tej wodzie one się też bardzo fajnie sprawdzają, szczególnie kolor żółty. Są takie dni, że faktycznie ten kolor żółty tutaj potrafi zdziałać cuda, ale nie dzisiaj, nie? No bo dzisiaj jest wolne. Bo jest weekend, moi drodzy. No to przecież wiadomo, że w weekend albo wieje wiatr, albo pada deszcz, a już na pewno nie biorą ryby. Przecież wiadomo, że jak się wszystko dzisiaj dobrze ułożyło, nie pada, nie wieje, no to co? No to jak nie pada i nie wieje i jest bardzo fajna pogoda do łowienia, no to przecież wiadomo, że nie będą brały. Coś musiało pójść nie tak. Za dobrze by było, moi mili. Dobra, popłyniemy jeszcze w jedno miejsce, tam wam pokażę jeszcze parę przynęt. Spróbuję sobie jeszcze tu przetrollingować. Może od razu walniemy na koniec jeziora, co? I stamtąd pojedziemy przez całą jego długość. Całą drogę, jak tu jechałem, wizualizowałem, jak złowię szczupaka.
Mówią, że masz to, o czym myślisz. Dobra, panie i panowie. Nawrót. Dobra, i teraz jedziemy wzdłuż. 1,6 metra pode mną. Kiedyś to były ryby. O, kiedyś to były czasy. Teraz to nie ma czasów. Może szybciej. Szybciej, łysa. <clears throat> Dajesz, dajesz. Wiśta wio. Teraz z łaski swojej niech metrówka. I wam pokażę te gumy i lecimy do domu, nie? Bo się trochę głodny robię. Na razie jest scena o pływaniu na łódce. Facet na łódce gada sam do siebie i płynie. Ci z brzegu jak na mnie patrzą, to myślą, że wariat. Na żywca by trzeba. Tylko że ja nie lubię. A właśnie mam w planie nagrać takiego vloga, <clears throat> bo <clears throat> zauważyłem, że niektórzy mają tak, że jak łowią rybę i ją później wypuszczają, to przeokrutnie się tym jarają. Jak tu ona piękna, jak ona pięknie odpływa. Najpiękniejszy moment w wędkarstwie. Coś wspaniałego. Po to łowimy ryby. I taki czuć z tego, to ja tu jestem Bogiem. Wyobraź to sobie. Albo cię wypuszczę, albo cię nie wypuszczę. Znaj łaskę pańską. A jak cię wypuszczę, to będę się jarał swoją zajebistością i widokiem, jak to po wielkich mękach i katuszach, po torturach, których ci udzieliłem, odpływasz do swojego domu. Taki mam pomysł, że takie coś nagram. Lubię takie tematy, takie właśnie takie.
Bo ja tak na przykład nie mam. Ja wypuszczam ryby, bo chcę je później jeszcze raz złowić, bo jest ich tak mało, że mam taką nadzieję, że to wypuszczanie cokolwiek daje. A dwa, że nie chciałoby mi się tego trupa nieść w plecaku, później plecak śmierdzi rybą, później w domu przynosisz, tak jest w tym śluzie, trzeba to zrobić. A z reguły nie przychodzę do domu akurat wtedy, kiedy Katarzyna zaczyna robić obiad i mówi: ojej, jak wspaniale, trafiłeś w sam czas, przyniosłeś tego szczupaka, to ja zamiast kotleta zrobię właśnie jego. Nie, wrócę dzisiaj pewnie o 20 czy o 21, komu się to będzie chciało robić. Tak, więc wypuszczam ryby, bo uważam, że przy tak małym rybostanie wypuszczanie ma jakiś tam jeszcze sens. Po prostu egoistycznie chcę złowić tą rybę jeszcze raz, chcę, żeby ona się wytarła i żeby dała mi kolejne rybki, a nie po to, że jara mnie widok, jak ona odpływa. Albo nie po to, żeby czuć się jakiś tam fajny, bo kurde, zadałem jej tortury, a później wspaniałomyślnie wypuściłem. Dobra, koniec gadania, słuchajcie, staję tutaj, ale ten vlog będzie, nie? Ten vlog będzie. Ja go nagram może nawet jutro, bo taki mam plan. A tymczasem my tu mieli gadać o przynętach. Miałem wam pokazywać przynętę, a wy słuchacie w ogóle jakiegoś pierdolenia. Dobra, tu sobie, słuchajcie, gdzieś ustanę, pokażę wam te gumy. Co tam się dzieje na plaży? Coś, kurde, łódkę wywracają. Ale tutaj echo zasypane. Ale już się zaczyna robić, słuchajcie, tak, że są miejsca, że są puste, nie ma ryb, a są miejsca, że już tak jest ich trochę dużo. A w lato to raczej było tak, że wszędzie, gdzie nie płynąłem, to pełno łuków. A tutaj już tak się zaczyna powoli coś już, kurde, to wiedz, jak ryba nie jest wszędzie, to wiedz, że coś się dzieje. No dobra, to lecimy dalej, słuchajcie, bo zorientowałem się, że słońce przecież nie zachodzi o 20 czy o 21. Myślałem, że mam tu nie wiadomo ile czasu, a tu się okazało, że zachód tuż, tuż. Więc pokazuję wam kolejne przynęty. Był Savage Gear Cannibal, był Savage Gear Herring Shad, były przynęty Mansa, Predator, Reaper, były obrotówki, Keitech Easy Shiner. To jest przynęta, która wiele razy mi się sprawdzała. Małe kajteszki na okonie, większe kajtechy na sandacze i szczupaki. To też warto, żebyście mieli w pudełkach. Oczywiście no nie będę wam tu całej kolorystyki pokazywał, ale tak ta przynęta wygląda. Następną przynętą jest oczywiście, to jest też taki trochę old school, bo te przynęty już są na rynku wiele lat. Mikado Fish Hunter. To jest moim zdaniem w ogóle rewelacyjna guma. We wszystkich rozmiarach, Tak samo na okonie, na szczupaki, na sandacze, no ale dzisiaj rozmawiamy o przynętach na szczupaki, no to Fish Hunter od Mikado też jak najbardziej. Musicie to mieć. I takie moje małe odkrycie tego roku. Gumy Sevro. To są gumy, które kilka ich sztuk dostałem w prezencie i już mi dały w tym roku jakieś ryby. Tutaj akurat wyciągnąłem taką, która jest cała, tam w pudełku mam gdzieś taką trochę poszarpaną. Mega, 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 bo to są też gumy, które tam wystarczy lekki pok szczytówki i ona po prostu rewelacyjnie pracuje. To jest coś takiego, płoć chyba to się nazywa. Coś takiego. Tam jest też cała masa do wyboru. No ja akurat te dwa modele mam, więc te dwa modele sprawdzałem. To są też gumy, które uważam, że warto, żebyście w tych pudełkach mieli. No i na koniec jeszcze guma Slender Scope Shad, też od Savage'a. To jest guma, która w zasadzie została zrobiona z myślą o sandaczach, ale ona też rewelacyjnie łowi szczupaki, więc to też warto, żebyście w swoich pudłach mieli. No i jeszcze na sam koniec, ja generalnie mało łowię na woblery, jeżeli chodzi o szczupaki, ale przy szczupakach warto, żebyście też mieli w swoich pudełkach tak zwane jerki. Czyli tutaj na przykład, o, tutaj coś się kurde zawiesiło, Salmo Slider, klasyka, jeżeli chodzi o jerkowanie. No oczywiście możecie szukać sobie jerków innych producentów, ale uważam, że te Salmo są akurat jerkami, które świetnie się sprawdzają i też łowią ryby. Te malutkie też bardzo fajnie sprawdzają się na okonie. No i to tak tyle. No jak widzicie, jeżeli chodzi o kolorystykę jeszcze, bo to też jest temat, który gdzieś tam warto by było poruszyć. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to ja myślę, że sobie kiedy indziej, przy innej okazji po prostu o tym porozmawiamy. Tak jak widzicie, no z grubsza, jak już jesteśmy przy tematach przynęt, u mnie przeważają kolory takie naturalne, czyli jakieś perełki, czarny grzbiet, srebrne z jakimiś akcentami czerwonymi, jakieś okonie. No i bardzo dużo mam takich właśnie seledynów żółtych. To takie są jakoś, nie wiem dlaczego, ale bardzo wierzę w te przynęty. O, tak jak tutaj widzicie też, tym bardziej na tej wodzie tutaj, ona jest mało przezroczysta, więc wydaje mi się, że te kolory jakoś tak lepiej będą się sprawdzać. Chociaż dzisiaj to się akurat nie sprawdziło, no ale z reguły się to sprawdza. O, żółte mansiki. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o kolorystykę, ale mówię, to sobie tam kiedy indziej. Nie? Też tak myślę. Kawałek przepłynę, jeszcze na koniec wam coś powiem, bo żeby nie było nieporozumień potem. To nie jest tak, że te przynęty to są jedyne słuszne.
Bo oczywiście tych przynęt na rynku jest cała masa i możecie z tymi przynętami kombinować. I ja zachęcam gorąco do tego, żebyście próbowali różne przynęty. Ja tutaj podaję te, które no moim zdaniem są skuteczne, często skuteczne od lat, czy tak jak w przypadku tych gum Sevro, no to ja akurat odkryłem w tym roku i już się okazały skuteczne. Obrotówki to samo, no łowię na nie już też od lat. Więc to jest taki, powiedzmy sobie, punkt wyjściowy mój, taki gum, które zawsze mam ze sobą, ale do tego oczywiście zawsze trzeba kombinować. Pamiętajcie o tym, żeby nie zamykać się w jednej sztampie. Ja też staram się, no w tym roku też sobie troszeczkę tam porozszerzałem o niektóre rzeczy, na przykład wspomnianego heringa, na którego nigdy nie łowiłem, a w tym roku bardzo fajnie na niego połowiłem i już będę miał też go zawsze w pudełku, więc ta paleta tych moich przynęt, takich sprawdzonych klasyków się powiększa. Więc to są takie przynęty, które mówię, no gdzieś tam zawsze staram się mieć, ale no staram się też wychodzić poza te ramy, szukać czegoś nowego, kombinować. Ja i tak myślę, że jeszcze za mało kombinuję. Już może w tym roku to tak sobie trochę odpuszczę, bo to jesień, tak nie będę miał aż tyle czasu na ryby, więc <clears throat> nie będzie kiedy tego sprawdzać, ale na przyszły rok jeszcze bardziej będę starał się wychodzić poza te ramy i zaopatrywać się w przynęty różnych producentów, różnej maści, różnie chodzących, tak żeby po prostu testować je nad wodą i też Wam to zalecam. Moją bazę znacie, możecie się nią sugerować, ale naciskam na to, żebyście stworzyli swoją taką bazę i ją potem sobie sukcesywnie rozszerzali. I pamiętajcie, sprawdzajcie, testujcie, przede wszystkim bądźcie nad wodą najczęściej, jak to tylko jest możliwe. No dobra, słuchajcie, ja już jestem na brzegu, będę kończył. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do zobaczenia w kolejnych wędkarskich przygodach. Pozdrawiam.